Dzisiaj zorganizowaliśmy spotkanie, które poprowadził pan kierownik filii Urzędu Marszałkowskiego w Białej Podlaskiej, pan Dariusz Litwiniuk, który przyjechał do nas z prezentacją dotyczącą konkursu ofertowego na zadania związane z potrzebami ochotniczych straży pożarnych. Wiem, że można pozyskać dla jedną jednostkę kwotę do 10 tysięcy złotych, ale myślę, że każda kwota dla nawet niedużych jednostek jest bardzo znacząca. Kiedy jeździmy po zebraniach OSP, to wiemy, że te jednostki potrzebują różnych rzeczy związanych przede wszystkim z wyposażeniem. I tutaj wiemy, że te pieniądze są dedykowane chociażby na zakup wyposażenia, czy to będą mundury, oczywiście nie mundury wyjściowe, tylko mundury tak zwane bojowe, czy to będzie jakiś sprzęt, którego strażakom brakuje, to myślę, że to będzie okazja nawet przy dołożeniu jakiejś niewielkiej kwoty ze środków własnych doposażenia poszczególnych jednostek. Zdecydowanie, ale to jest oddzielny konkurs. Te pieniądze, które my przeznaczamy, są dedykowane wyłącznie dla jednostek OSP, ale nie tylko jednostek OSP, bo generalnie organizacji pozarządowych. Przeznaczamy w tym roku na to 400 tysięcy złotych, więc myślę, że to jest kwota dość znaczna, zwłaszcza że są to organizacje wyłącznie z terenu powiatu łukowskiego. Tutaj jest kwota 6 milionów, ale jest dedykowana dla wszystkich OSP z całego województwa lubelskiego.